Ja wcale nie widzę.
Lud, który mieszka na sawannie.
Ja też.
Masajowie, czyli pasterze, no, prowadzą koczowniczy tryb życia. Trudnią się hodowlą bydła, hodowlą kóz i owiec.
To dlaczego chłopak ma kulczyki?
Mają, no, zobaczcie, są czarni, charakteryzują się smukłą budową ciała, czyli co to znaczy? Czyli są szczupli, są wysocy i uwielbiają się stroić. Ich kolor ulubiony to czerwony, noszą czerwone chusty i mnóstwo ozdóbek. Kobiety zakładają różnego rodzaju koraliki, ozdóbki na uszy i okrywają się czerwonymi chustami. Tutaj ubrałam tak laleczkę, żeby wam przybliżyć Masajkę. Kobiety masajskie no przeważnie nie mają włosów, bo tam jest gorąco, tylko tam jest już więcej roślinności na sawannie, aniżeli na pustyni, także już głów nie muszą zakrywać. Mężczyźni to samo. Widzimy? Zobaczcie sobie na zdjęciach, ile mają ozdób na sobie. Na rękach widzimy? Tak?
Tak.
Na szyi koraliki, tak?
A skąd pani wzięła te ubranko?
I tak sobie znalazłam, poszukałam parę materiałów i dobrałam wam. To jest domek Masajów. Masajowie mają małe domki zbudowane z gliny, z gałęzi, z traw i w tych domkach raczej nie mieszkają. Chowają się przeważnie w nocy albo przed dzikimi zwierzętami. Uwielbiają siedzieć przed domami, bo jest tam bardzo ciepło.
Dzikie? Nosorożce są dzikie, tak? Nie.
Kobiety zajmują się gotowaniem, a mężczyźni, a mężczyźni polują, tak, i zdobywają żywność.
To jest jako zwierzątka. Tak. I one szybciej biegną. No a ja lubię owady. I, i, a ja lubię muskojady.
No już cichutko.
Ale wiesz, ja lubię nosorożce.
No i zapamiętamy, że Masajowie to plemiona afrykańskie, które zamieszkują jaką krainę?
A ja dinozaury. A ja miałem nosorożce i też dinozaur.
Sa.
Wanny.
Sawannę. Powtórzymy wszyscy.
Sawanny.
Sawannę.
Jak się nazywają? Ma.
Masajowie. Inaczej pasterze.
Masajowie.
Tak?
Ludy, które mają po turecku już ręce na kolana. I proszę. Proszę. A, ram, a, giri, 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 ram, tam, tam, a, u, a, u, a, giri, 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 ram, pam, pam, a, ram, tam, tam, a, ram, tam, tam, giri, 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 Ram, pam, pam, a, u, a, a, u, a, giri, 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 ram, pam, pam. Super. A teraz słuchamy pieśni. Dzisiaj, ponieważ poznaliśmy sawannę, to dzisiaj wykonamy też krajobraz sawanny. Ja przygotowałam dla Was
Tylko.
już gotowe obrazki i zanim Wam pokażę, to Wam pokażę. Wykonamy krajobraz sawanny. Pani położy.
Ba o. Ba o.
Baobab jest, tak.
Akacje.
Akacja jest i są zwierzęta.
Sawanna.
Kto będzie chciał, to pokoloruje kredkami.
Ja chciałam.
Kto będzie chciał, to pomaluje część farbami.
Farbami. Ja biorę farby.
Kto będzie...
Ja też. Ja też. Ja chciałam farbami. Nie farbami, tylko kredkami.
Dobrze. Ale ja teraz już powiem, co dalej będziemy robić. Najpierw pomalują dzieci tło nieba. Pomalują to niebieską kredką, bokiem kredki. Potem pomalujemy
Kredkami.
brązowym kredką i czarną pień drzewa baobabu. Tak samo pomalujemy pień drzewa akacji.
A zebrę?
I akację zamalujemy koronę na zielono, a baobab każdy dostanie taki patyczek potem, umaczy w farbie
Uuu.
i tym patyczkiem zrobimy na baobabie liście. O.
Jak masz farby?
Po pomalowaniu dokleimy potem kępki trawy i dokleimy zwierzęta. Z, jakie zwierzęta dokleimy? Zebrę, żyrafę i słonia.
Zebrę, żyrafę, słonia.
I to będzie nasz krajobraz. Na końcu dokleimy nasze nazwy.
Zostaw.
Dokleimy wyraz
Ba.
sawanna, dokleimy wyraz baobab i dokleimy wyraz akacja.
Ba. Akacja.
Kto nie będzie mógł odczytać z młodszych dzieci, to mu pani powie, jak nakleić, żeby było prawidłowo. A teraz zapraszam wszystkie dzieci do stolika.
Ja nie. Marika, jako patrz, ja mam gładziuteńki.
Ma, tak, proszę.
Tutaj jest.
Też.
Nie, to jest mój też.
Marta robi. Ja ci pozbieram. Nie, jeszcze więcej zrób. Marika dostanie farbę, proszę. I ty też, proszę. I robisz. I robisz kropeczki. Zosia, dużo kropek. Dużo kropek. Na całym kartonie. O.
Rączka tu.
Nie, łe.
O.
Moja mała, moja Dora.
Proszę. Proszę, Kamil. Proszę, tu Marta też bierze patyczek.
Jedna przybyła.
Proszę.
Jeden patan.
Proszę. Ja już wam zabieram te koszyki, bo wam niepotrzebne. Zosia już robi kropeczki dookoła. Siadaj, proszę.
Przypomniałam ci. Będziemy już robić kropeczki.
Proszę.
Na moją Proszę pani.
Tutaj patyczek. Już kartki wam niepotrzebne, tak?
Jest
Proszę.
Moja.
Proszę.
Mi się okruchy wzięły.
Pani Wanda. Proszę.
W ogóle nie zapytałaś się, kto tak wali. A my się zapytamy.
Proszę.
Proszę, Zosiu.
A ja mam leciutki klej, a nawet pasuje do talerzyka.
Tu robisz kropki.
Dobrze robię. Proszę panią, a gdzie mamy przykleić trawę?
Tak. Tu.
Okej, no to...
No kto nie wie, to niech przejdzie na dywan i sprawdzi, jak pani pokazała.
Proszę, idziecie sobie na dywan i sobie zobaczycie sami.
Proszę.
A ja mam aż
Pokaż ręce.
Macie już wszystkie trawy?
Raz, dwa, trzy.
Tu jeszcze Ala wykleiła. Wszystkie trawy trzeba wykleić.
A ona mówi, że już skończyła.
Nie, Ala, gdzie jest Ala? Proszę, tu trawę dokleić i jeszcze zaraz tło dokleić.
A moja też nie.
Tam pani wam dopilnuje, Marta dopilnuje przy linii.
Moja nie jest tak samo jak nie jest tak
Klej. Gdzie jeszcze?
tak samo
Gdzie? Tu jeszcze przykleimy trawę.
Tak. Tak.
Tu przyklej.
Bo nie da się wyżej niż ja.
Tu jeszcze.
Gdzie jest mój pędzel? Proszę pani.
Tu są kartki.
I śpiewamy. Simama ka, simama ka, ruka, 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 simama ka. Tambeja kimbia, tambeja kimbia, ruka, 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 simama ka. Jeszcze raz, teraz obracanie. Simama ka, simama ka, ruka, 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 simama ka. Simama ka, simama ka, ruka, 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 simama ka. Tembeja kimbia, beja kimbia, ruka, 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 simama. A takie bardzo duże zwierzę na sawannie to się nazywa?
Żyrafa.
Dobrze, słoń, duże.
Słoń. Siadamy,
Usiądziemy, usiądziemy.
Ale żyrafa jest ale żyrafa jest większa od niego.
Siad skrzyżny zrobimy. I pożegnamy się.
bo wyższa jest.
No wyższa. Proszę, prawa ręka do przodu.
Proszę.
Tak, to będzie trąba słonia. Lewą rączką zataczamy koło i łapiemy za nos. I żegnamy się. Kwaheri.
Kwaheri.
Proszę, kwaheri. Robimy słonia.